Czyli jeżeli ty robisz tak, robimy tak. No pytanie, Sarah, no i nic nie da. Klon. Klon elfa, klon wiwerny. We'll see. No bo on zrobił spela, zrobił spela, tak? Zrobił spela, zrobił spela. No wydaje mi się, że najzwyklejszy stone skin na świecie mógłby być dla mnie dobry, tak? sześć defa dla każdej jednostki. Najzwyczajniejszy stone skin. <laughs> O chuj. Ale musi się cieszyć. No i jest, tata. A potem mi mów, że nie dzwoniłem, no. Co jest? Co jest? Halo? Wszystkie moje jednostki mi zmoralują. Co? Ja pierdolę, przestań! To jest nawet już się śmieszne. No i kontra na mnie, tak? X D D, zajebioza. Fajnie, że się dobrze bawisz. Ja też się bawię świetnie. No, sprayer.